Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kochane dzieci, mój Jezus posłał mnie do was, żebym wzywała was do nawrócenia. Nie pozwólcie, by wasza wolność przeszkadzała wam podążać za Panem i Mu służyć. Jak mówiłam w przeszłości, jesteście na świecie, ale nie jesteście ze świata. Ludzkość kroczy ścieżkami samozniszczenia, które ludzie przygotowali swoimi własnymi rękami. Cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Módlcie się. Kiedy szukacie szerokiej bramy, nieprzyjaciel Boga przybliża się i was zwodzi. Słuchajcie Jezusa, bądźcie ulegli jak uczniowie wobec Jego Ewangelii, a będziecie wielcy w wierze. Módlcie się za Kościół mojego Jezusa. Przyjdą trudne dni i wielu będzie chodzić jak ślepcy, by prowadzić innych ślepców. Dajcie mi swe dłonie, a ja powiodę was do zwycięstwa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.